Jak zmienić swoje życie.pl. Dzisiaj zasada Pareto w codziennym życiu. Czy zdarzyło Wam się, że spędziliście dużo czasu na różnych działaniach tylko po to, by później odkryć, że większość efektów pochodziła z niewielkiego fragmentu Waszego starania? Na tym właśnie zjawisku opiera się zasada Pareto, zwana również regułą 80 na 20. No dobrze, ale czym jest ta zasada Pareto? Zasada Pareto mówi, że 80% rezultatów pochodzi z 20% działań. To oznacza, że większość efektów osiągamy poprzez niewielką liczbę, ale kluczowych zadań. A teraz zobacz, jak to zastosować. Zarządzanie czasem. Nie traćcie czasu na drobiazgi. Zamiast tego większość swojego czasu poświęćcie na najważniejsze zadania, które naprawdę przynoszą rezultaty. Zidentyfikujcie źródła, które marnują Wasz czas i ograniczcie ich wpływ. To może być zbyt dużo spędzonego czasu na mediach społecznościowych lub zbyt długie przeglądanie niepotrzebnych maili. Rozpoznajcie i eliminujcie działania, które nie mają dużego wpływu na osiągnięcie celu. To może obejmować złe nawyki, rozpraszacze czy czynności, które zabierają czas, a nie przekładają się na efekty. Oszczędzanie i budżet. Przeanalizujcie Wasz budżet i zidentyfikujcie kategorie, które generują większość Waszych kosztów. To umożliwi zoptymalizowanie budżetu. Rozwój osobisty. Skupcie się na umiejętnościach, które będą miały największy wpływ na Waszą przyszłą karierę oraz rozwój. Zapytajcie się siebie, jakie działania przyniosą 80% wyników. To mogą być takie działania, które wymagają więcej energii, więcej wysiłku, więcej pracy od Was, ale przynoszą znaczące rezultaty. Relacje. Skupcie się na budowaniu i utrzymaniu relacji z tymi, którzy przynoszą najwięcej korzyści dla Waszego samopoczucia, dla Waszego zdrowia psychicznego. No dobrze, wyjaśniłam pokrótce, na czym to wszystko polega. Warto teraz przeanalizować i wdrożyć zasadę w swoje działania. Zachęcam do zapoznania się z linkami pod filmem. Do zobaczenia.